Dzień dobry Państwu, dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Filmik będzie krótki. Pokażemy, pokażemy Wam tylko, jak Mini Clubman Cooper spisuje się w podróży z pięcioosobową rodziną. Zobaczcie, dwa foteliki zapięte. Matylda w środku. Jest jeszcze miejsce dla mamy Basi. Tutaj mamy kolegę Władysława, też w foteliku. Fotel wysoko podniesiony, żeby kolega sporo widział.
No i kotulka.
I kot też jest. Jak dziewczyny oceniacie z tyłu miejsce?
Ej, zobacz! Kotek.
Pokażcie, jak tu się wygląda.
Kotek.
Całkiem spoko, dużo miejsca.
Dobra. Tak?
Całkiem spoko. I nawet kotek ma fotel.
Mhm. Kotek, pokaż kotka. O, kotek z Zakopanego. Jest drugi kotek z Zakopanego?
Tak, długi jamnik.
Jest. Dobra, proszę Państwa. Miejsce dla kierowcy oczywiście najwygodniejsze. I teraz okazuje się, że bagażnik Mini Clubman Cooper jest idealny, jeśli nie bierze się żadnych toreb, bo mieszczą się tutaj idealnie kurtki i może jedna torba. Wiadomo, nie jest to samochód e, jakoś wybitnie rodzinny. A my, proszę Państwa, ruszamy w tym momencie do Łodzi, gdzie odbywa się dzisiaj pod manufakturą zlot Fiata sto dwadzieścia sześć P, na który sobie, na który sobie pojedziemy. E, dziewczyny jadą robić zakupy, a my z Władysławem będziemy oglądali fajne maluchy, tak?
Mm?
Nagramy pewnie jakieś filmy, więc spodziewajcie się wielu maluchów dziś wieczorem, ewentualnie jutro rano. No a Wam życzę udanych zakupów, dziewczyny.
O, jak, o, jak nie masz pieniędzy, to ja mam, nie martw się.
Przyda się to szczęście na zakupach. O, super.
Główka myśli.
No proszę bardzo.
Główka myśli, no, całe szczęście.
Główka pracuje, no.
Tak, główka myśli.
Dobra, proszę Państwa, ruszamy. Do Łodzi mamy jakieś sto sześćdziesiąt kilometrów, ale przez zaoszczędzone dziewiętnaście i dziewięć ostatnią jazdą trybem green można liczyć, że mamy sto czterdzieści.
Wyjeżdżamy.
I ogień.
Fajnie, nie?
Mini Clubman Cooper jako auto dla pięcioosobowej rodziny. No po prostu
I dzieciaki są podjarane jak nie wiem co, bo
Polecamy.
to są jaja.
zawsze jeżdżą busem, a dzisiaj się tak inaczej zrobiło,
O, i tu jest
Tak,
nie?
wyżej, tu jest wyżej.
my, no my w ogóle zapomnieliśmy, że można osobówką wozić yy, taką rodzinę, tak.
Taką gromadę.
To jest całkiem inaczej. Chociaż właśnie, bo to nie jest takie zwykłe mini, proszę Państwa, tylko to jest trochę większe mini. To jest takie mini jak B M W jeden na przykład. Więc to nie jest aż takie malutkie mini jak... No, można, można pomylić go na przykład z, z mini hatchem pięcio, pięciodrzwiowym.
Ładnie.
A to jednak jest oczko wyżej, jeśli chodzi o, o wielkość. No tak czy siak jest skrojone pod nas dzisiaj, no nie? Pod nas w środku i pod nasze kurtki w bagażniku.
Nie tylko dzisiaj. Nie no, jest idealne.
Jest idealnie, nie, nie marudźcie.
Nie marudzimy, nikt tu nie marudzi właśnie.
Przejechaliśmy dwieście osiemdziesiąt dwa kilometry. Średnie spalanie pięć i sześć dziesiątych litra, ale to była jazda bardzo spokojna i w trybie green. Zaraz wysiądziemy i spytam Was, jak wrażenia po przejechaniu takiego dystansu w tak małym dla Was samochodzie, nie?
Mhm.
Mhm. Jak tam, Władek? Jak się jechało?
Fajnie.
Ty to spałeś przecież, nie?
Mhm.
Aha.
No i kotulek.
Kocurek też spał, no.
Nie siadaj, nie siadaj.
O.
Jest ten samochód.
Jest samochód? Dobrze. Powiedzcie tylko, panie, czy wygodnie się jechało?
Nie.
Niewygodnie? Aha, dobrze.
Pupa jest zdrętwiała.
Co jest drętwiało? <laughs>
Nie można narzekać, bo tak naprawdę miejsca było dużo. Nawet mogłyśmy się pouczyć w trakcie jazdy.
Mhm.
Ym, wiadomo, to nie jest taki komfort jak w busie, gdzie się można powyciągać. Czekaj, Władziu, już!
No tak.
Yy, I gdzie jest po prostu dużo więcej miejsca, ale naprawdę niczego nam tu nie brakowało. Było miejsce na nogi, dało się normalnie wygodnie usiąść.
No właśnie.
Było spoko.
No było, było, ale...
Ja też tak myślę, że nie było źle, wcale nie było nawet czuć mocno, żeby był obciążony, przynajmniej nie dawał znać.
Tak, bo ty siadałeś z przodu i ciągle miałeś dużo miejsca, tak jak zawsze.
No tak, to się zgadza.
Co, kierowca ma siedzieć na kolanach? Zobacz, ile mam rzeczy.
Dobra, a masz ten samochód? Masz tego Hot Wheelsa? Dobra, no to gitarka.
Znalazłem go. Był tutaj, na dole.
Dobrze, no tak, jak spałeś, to ci spadł, mówiłem ci.
Tak. Dziękuję.
Proszę.
Nawet zakupy się zmieściły.
Moje.
Ale ile mam?
Hej, spójrzcie. Uwaga. Ale Klary nie widać.
Klara.
Klara, nie rób tak, Klara. Uwaga. Hej.